Oto to jest ostatni part e, grania z pięciolatkiem, więc teraz e, ach. Na kamieniu leży glizda i mówi, że ją boli głowa, bo to strefa atomowa. Hmm. Tak to u mnie wygląda. Jak widzicie, jestem na rynku w Krakowie, jestem na rynku w Krakowie, na rynku w Krakowie jestem, w rynku w Krakowie, z koleżanką na rynku w Krakowie jestem, na rynku w Krakowie jestem, z koleżanką na rynku w Krakowie, na rynku w Krakowie, na rynku w Krakowie, ja być na rynku w Krakowie, w Krakowie, na rynku w Krakowie. Ja być w Krakowie, na rynku w Krakowie. W Krakowie, na rynku w Krakowie! Czaisz? W Krakowie, na rynku w Krakowie. Ha, ha, ha! Ha, ha! Hmm. O Boże święty. Dobra, chyba lepiej. Okej. Ja rozumiem, ale żeby aż tak nie zabijać, to już nie rozumiem. To jest ostatni part grania z pięciolatkiem! Cicho! Daddy pięciolatku! Tak, ja wiem, że przegrywam, ale bardziej skupiam się na e, gadaniu niż na graniu. Więc widzowie, em, zapraszam do
Hu, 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 hu,
I uwagę Więc jak ty mnie zabijesz? Dobra, jak on teraz mnie zabije, dobra, jestem Peter Botem. Patrzcie, jak umiem ładnie, patrzcie, jak grać umiem. Pa, pa. Tak, patrzcie to, jak ja jestem dobry. Widzicie to? Jak on mnie teraz zabije, kończę film. O nie! Muszę skończyć film! Boże! Narka, widzowie! Nareczka!